Pan komornik z Łodzi, no zobaczymy, co powie. Dzień dobry, no panie Andrzeju, pan znowu usilnie tak próbuje?
Ja się nie zgadzam na niepowołanie.
Nie?
Jest mąż w domu?
No wie pan, pan jest funkcjonariuszem publicznym, nie, to jest legitymacja tylko urzędnika.
Jest mąż w domu?
Nie ma.
A
Y, nie ma, dlatego że pojazd jest mój, przecież pan wie o tym. Proszę nie dzwonić, żeby pies się nie denerwował. Bo ja tutaj jestem.
Szanowna Pani, ja będę, ja będę wykonywał swoje polecenie.
Y, nie, nie, dlatego że nie ma Józefa w domu, nie otworzę klatki, dlatego że nie będzie pan mi łamał drzwi, bo mieszkanie jest córki.
Otworzy mi Pani klatkę? Absolutnie nie mam zamiaru nikogo łamać.
No, więc mówię, nie ma Józefa i nie ma auta, dlatego że auto jest zabezpieczone, zabezpieczyłam. Przez czterdzieści siedem lat, tak jak powiedziałam, niech pan nie denerwuje pieska.
Pani, dzwoni, pani dzwoniła dzisiaj do mnie?
Nie.
Okay.
Dzwoniła mi y, pani prawnik.
Dzień dobry, Urząd Skarbowy, proszę otworzyć. Ja pod dziesięć, ale tam nikt, nikt nie otwiera.
No bo ja jestem tutaj sąsiadko na dole.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę tylko wezwanie zostawić.
Ja tutaj na dole jestem. Pan nie chce właśnie ze mną rozmawiać, a ja zabezpieczyłam to, co trzeba.
Otworzy mi pani? Tak, bardzo proszę.
Otwórz, sąsiadko, otwórz, nie ma problemu.
Dziękuję.
Dostał pan dokument, że zabezpieczyłam to auto.
Szanowna Pani, proszę na mnie, proszę na mnie nie krzyczeć.
Dlaczego, a dlaczego wy nie chcecie zająć się tym, że Józef ma moje pieniądze i swoje nie możecie odebrać? Ja nie krzyczę, ja nie krzyczę, tylko panu mówię, to tutaj echo idzie.
Czemu odnosi pani głos?
Nie, nie, bo tutaj echo idzie po klatce. Ja nie krzyczę, ja tak rozmawiam.
Ma pani kontakt do męża?
Nie mam.
Dzisiaj jest szósty, zero szósty, nie piąty, dzisiaj jest drugi. To jest wezwanie dla męża, żeby się stawił ze mną. Może ja pani powiem, jak to wygląda.
Jak pan, bo dzisiaj chyba już tam pismo do was dotrze, wykażecie legalność, komu pracujecie, kto was zatrudnia, nie macie żadnych praw do naszych pieniędzy, do naszych majątków.
<clears throat> Może pani przekazać do małżonka, że jeżeli nie ustawi się, nie ureguluje zobowiązań, ja złożę zawiadomienie.
Nie ureguluję, bo nie ma z czego, bo jest okradziony.
Dobrze, czy ja mogę coś powiedzieć?
No proszę bardzo.
I nie będzie mi pani przerywać?
Nie, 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 absolutnie, proszę mówić.
Cieszę się. To jest drugie wezwanie do wydania pojazdu. Ja po drugim wydaniu wezwaniu i niepodstawieniu pojazdu jestem zobowiązany do złożenia zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa z trzystu kodeksu karnego.
Też złożę o popełnieniu przestępstwa, bo ja zabezpieczyłam to auto.
Ale to, szanowna pani, miała mi pani nie przerywać.
No tak, ja panu mówię tylko.
I ja jeszcze nie skończyłem.
No to kończy pan.
W związku z tym ja pani przekażę, bo to będzie kłopot.
Nie będzie żadnego kłopotu, bo jesteście nielegalni.
Nie dam, nie będę z panią więcej rozmawiał, bo pani nie daje mi nic powiedzieć.
No nie będzie żadnego kłopotu, po prostu. Koniec z kradzieżami majątków narodu polskiego i z gnębieniem narodu polskiego. Do widzenia, proszę pana, powiedzieć trzeba.